Mm, tu się widzę rozwaliło co nie. To jest jakaś choinka z odzysku, sztuczna. Taka sprzeczna kwestia, to eko, nie eko, nie wiem, nieważne. W każdym razie taką miałam i taką wykorzystam tutaj. Jeszcze kwestia tylko, czy to się uda. Czy to się uda? O, ale jest zimno. Muszę się czymś zająć, bo naprawdę... O, how nice. Mm, tu się widzę rozwaliło co nie. O, to nie jest śmieszne. Uwaga, to nie jest śmieszne. No, hejka na moim kanale. <laughs> Witam Was serdecznie w tym przedświątecznym odcinku. No to już chyba będzie taki ostatni teraz odcinek przed świętami. Więc y, chciałabym Wam złożyć oczywiście życzenia zdrowych, spokojnych i radosnych, pełnych miłości świąt. To wiadomiks. No to tak pokrótce chciałabym w ogóle na samym wstępie przywitać nowych subskrybentów mojego kanału, którzy tak licznie tutaj przybyli po ostatnim, przedostatnim odcinku i ostatnim też, bo w zasadzie i odcinek na stacji zabytkowej, kolejowej okazał się bardzo fajny w wyświetleniach i bardzo fajny w subskrypcjach. No i ostatni ten odcinek, który też jest właśnie u Piotra w Leśniczówce Starej.
Też okazał się fajny, także no w ogóle wszystkie odcinki mam zajebiste, więc w ogóle o czym mowa, nie? W każdym razie wszystkich Was serdecznie witam. O sobie nie będę już tam opowiadać od początku. Jeżeli macie ochotę poznać historię mnie, tego starego domu, tego remontu, tego dlaczego jeżdżę po innych starych chałupach i tym podobnych, to odsyłam Was do po prostu e, playlisty remonty. No i piórko w dupę. <laughs> Dlatego tak tutaj na kanale często gdzieś tam w komentarzach pojawia się to hasło piórko w dupę, bo tak właśnie, tak właśnie jest. Co jeszcze, co jeszcze? Byłam na jarmarku świątecznym bożonarodzeniowym w Bydgoszczy, gdzie obiecałam Wam w odcinku tam przed, przedostatnim, <laughs> którymś tam już nieważne, że możecie mnie odwiedzić, że będę w, w piątek, sobotę i niedzielę od osiemnastej do dwudziestej. No i chciałabym Wam wszystkim serdecznie podziękować, tym, którzy przyszli, odwiedzili, zbili piątkę i wypili ze mną cytrynówkę. Witam Was z mojego mieszkania w Bydgoszczy w piątkowy wieczór. Dzisiaj jest pierwszy dzień, gdzie wybieram się na jarmark świąteczny, gdzie na stanowisku Gruczniaka będę mm, sprzedawać piwo i idę tam z wielką nadzieją, że ktoś mnie z Was odwiedzi. Mam ukryty w plecaku skarb. Przygotowałam się na maksa. Czy ktoś wie, co to jest? <laughs> Jestem lekko podenerwowana, bo w zasadzie nie wiem, czy ktokolwiek przyjdzie. Nie wiadomo, no ale co, no w każdym razie e, idę do Piotra na Stary Rynek, na jarmark. Jest bardzo zimno, ubrałam się naprawdę bardzo ciepło. Mam nadzieję, że dam radę. Zresztą u Piotra tam jest troszeczkę cieplej. No i widzimy się już tam, na miejscu.
I could never settle down, too far away from my hometown. With my family I am bound. I stick by them till I'm in the ground. Ooh, ooh.
Trochę tej cytrynówki poszło, także trochę tych odwiedzin, fajnych spotkań było, za co Wam serdecznie dziękuję. Natomiast wszystkim tym, którzy się nie odważyli podejść, a później do mnie napisali wiadomość, czy na Instagramie właśnie, czy oznaczyli się nawet w postach z Gruczniakiem i że nie mieli odwagi mnie odwiedzić, bo nie wiem, no onieśmieliłam i tak dalej, no nie mam pojęcia, skąd to wynika. W każdym razie, no szkoda, no i jakby mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja i wtedy się odważycie i przybijemy sobie tą piątkę. Oczywiście też dziękuję za wszystkie odwiedziny w moim sklepie. Okazało się, że myśleliście, że ja mam tylko i wyłącznie, w ogóle widzicie, jak para leci mi z ust, bo jest tutaj tak zimno, zanim się nagrzeje, to normalnie szok. Muszę gadać, póki mam wenę, bo później będzie mi E, za ciepło. <laughs> Się rozleniwię, położę się na moim pięknym łóżku i nie będę, nie będzie mi się chciało gadać. No, w każdym razie chodzi o to, że odwiedziliście mnie dosyć licznie też u mnie w sklepie, za co bardzo dziękuję. Przy okazji też właśnie kupiliście u mnie rękodzieło, za co też Wam bardzo serdecznie dziękuję. No i okazało się, z niejednych ust dowiedziałam się, że myśleliście, byliście święcie przekonani, że ja mam tylko i wyłącznie sprzedaż internetową i że to jest sklep internetowy i że ja nie mam takiego fizycznego sklepu. No, no i mam, to jest zakład krawiecki oraz mój sklep, gdzie właśnie jestem, urzęduję tam, co prawda nie codziennie, więc jeżeli jedziesz z daleka i chciałbyś, chciałabyś na pewno mnie zastać, to po prostu napisz może gdzieś tam, nie wiem, na Instagramie czy coś yy, i upewnij się, albo nawet, nie wiem, no sklep oficjalny do sklepu, sklep oficjalny do sklepu, Jezu. Numer oficjalny do sklepu również jest przecież na stronie mojego komisu, więc można też zadzwonić i się po prostu zapytać, czy Kasia dzisiaj jest. I usłyszycie, nie, Kasi znowu nie ma. <laughs> Kasia ma piórko w dupę. Nie? Działają. No i oczywiście chciałabym jeszcze podziękować wszystkim tym, którzy zrobili u mnie zakupy takie przedświąteczne w ramach prezentu dla swoich bliskich, właśnie moje czapki, moje bluzy, moje te płaszczyki z kwadracikami babuni i tak dalej. Naprawdę nie wyrabiałam się z zamówieniami. To było fantastyczne uczucie, Wam powiem szczerze, naprawdę dawno nie miałam aż tak ogromnej satysfakcji z tego, co robię. Bo wiadomo, że coś się robi i jeżeli jest na to mm, popyt, tak? <laughs> No chyba tak. Jestem po szkole handlowej, jakby co, jakby ktoś nie wiedział. No to jeżeli jest na to popyt po prostu i to się jeszcze podoba i mi później dajecie masę wiadomości zwrotnych, że Kasia, że nie spodziewałam się, że to jest tak ładne, że to jest tak ładnie odszyte, że ta dbałość o szczegóły, że te metki są moje i tak dalej. No to no, naprawdę takie jest budujące i aż mi się chce. Dostałam też od Was sygnały, jak mnie odwiedziliście właśnie czy w sklepie, czy właśnie tam na jarmarku, że Kasia, pomyśl o czymś dla męskiej części widowni. I fakt faktem, bo jest Was dosyć sporo, co chyba, nie wiem, jakoś tam nie przewidziałam zbytnio zakładając tego kanału. Ja w ogóle tego wszystkiego nie przewidziałam, no i teraz jest jakiś problem. Myślę nad tym intensywnie, bo ciężko by mi było, nie chciałabym wprowadzać czegoś, nie wiem, do asortymentu, że tak powiem, takiego niespójnego z tym, co robię, czyli nie wiem, po prostu jakaś tam koszulka z nadrukiem jakimś i tak dalej. Bardziej bym chciała, żeby to było coś takiego naprawdę personalnego, takiego mojego osobistego i naprawdę wysokiej jakości fajnego. Że ja wiem, że kupując coś u mnie, może to nie jest jakieś tam super tanie, ale wiem, że daję Wam coś od siebie takiego naprawdę no dobrego, taki dobry produkt. Nie kubek, nie ku-, a jak nawet byłby to kubek, to chciałabym, żeby to był kubek, który będzie, nie wiem, taki naprawdę fajnie zrobiony przez jakąś małą manufakturę, która zrobi jakiś oryginalny projekt dla mnie i wtedy tak, okej, to może być kubek. Natomiast to nie będzie kubek z jakąś tam grafiką, to się nie uda i po prostu kupujcie, nie? No, rozumiecie na pewno, o co mi chodzi. Muszę powiedzieć, że panowie są bardzo, bardzo hojni dla swoich kobiet, które oglądają mój kanał i chcieli jej sprawić przyjemność. Fajnie w ogóle coś takiego, że wysłuchacie swoich dziewczyn, widzicie dziewczyn, żon, e, sióstr i tak dalej, że widzicie, że na przykład ogląda dany kanał i aha, no to będzie taka niespodzianka. No i oczywiście ja tam się podpisywałam, jakieś fajne życzenia Wam od siebie dawałam i, i naprawdę to miłe uczucie, naprawdę bardzo miłe uczucie. I za to bym chciała Wam podziękować. Nie jest to choinka oczywiście marzeń. <laughs> Kiedyś na pewno taką będę mieć, ale póki co wykorzystuję co mam. E, będzie ładna. I to życie na przedłużaczach to jest po prostu... A? No, no śliczna jesteś, no. Okej. Teraz tu ładnie ją ubierzemy. I w tym oto świątecznym klimacie, z pięknym kadrem, z choinką, która zaraz spłonie od tego pieca. Później ją odsunę, nie martwcie się, nie panikujcie tam już. Przecież wiem, co robię. No i chciałabym zgłosić Wam życzenia świąteczne. Ehm, przeważnie tak życzymy sobie tak normalnie, no zdrowych, wesołych tam świąt i tak dalej, i tak dalej. Dla każdego te święta są inne, dla każdego coś innego oznaczają. Nie dla wszystkich święta są wesołe i musimy też o tym pamiętać. Musimy pamiętać też o tym, żeby te święta były po prostu fajnie przeżyte. I myślę, że to jest najważniejsze. No, włącza mi się ten myśliciel. <laughs> Uwaga, Kasia będzie myśleć. <laughs> Święta się zbliżają, bo zawsze powinno być wesoło, zawsze powinny być ładne choineczki, fajny klimat, w piecu, w kominku trzaska ogień, pełna rodzina, są dzieci, są dziadkowie, są rodzice i tak dalej. Natomiast nie u każdego tak święta wyglądają i też musimy o tym pamiętać. Są wielkie oczekiwania, są wielkie wymagania. Oglądamy wszystkie te filmy świąteczne, wszystkie reklamy, w których właśnie tak wyglądają te święta i mamy tak wysokie oczekiwania względem świąt, prezentów, jak to powinno wyglądać, że naprawdę niejednego z nas to przerasta później i y, odczuwamy frustrację, przygnębienie, często depresję i Po prostu trzeba wyluzować, mi się wydaje, i pomyśleć nad tym, co tak naprawdę oznaczają dla nas te święta i właśnie, żeby nie oznaczały tego wszystkiego, bo każde święta mogą być fajne na każdy inny sposób, niekoniecznie tak wykreowany przez właśnie media, social media i tak dalej. No ja dziadków już na przykład nie mam i gdzieś zawsze przy tym wigilijnym stole myśli się o tych dziadkach, myśli się o tych wigiliach, które już nie wrócą po prostu. I jest taki smutek w człowieku, że wiadomo, no taka kolej jest rzeczy, to wiadomo, że z tym trzeba się pogodzić i tak dalej. No i w zasadzie nie wiem, czemu ja o tym mówię. Może tak na pocieszenie wszystkim osobom, którym na przykład w tym okresie nie do końca jest tak wesoło po prostu, zwyczajnie. Że nie do końca te święta są tak wesołe, takie fajne, z gwiazdorkami, z krzyczącymi, nie wiem, dziećmi, pełnymi rodzinami i w ogóle, że nie ma kłótni, że wszystko jest tak pięknie, wesoło, kolorowo. No bo czasami i bardzo często tak naprawdę tak nie jest. Ale tak czy inaczej, te święta niech będą dla nas wszystkich po prostu miłe. I tyle. Także tego Wam wszystkim życzę, żebyśmy pamiętali o wszystkich aspektach życia. O smutku, o radości, o miłości, o nienawiści i o wszystkim innym, i o wszystkich tych emocjach, na które musimy i powinniśmy sobie pozwalać po prostu, tak zwyczajnie, po ludzku. To nie jest tak, że wiecznie musimy mieć uśmiech na twarzy i takie są oczekiwania, bo jeżeli jest mi smutno, jeżeli jest mi ciężko, to po prostu sobie musimy pozwalać na te emocje również. O, jakie Wam życzenia świąteczne zafundowałam. O, do konia. Drogie moje robaczki, dziękuję Wam bardzo za kolejny, w sumie wiecie, no nie wiem, czy jeszcze się spotkamy przed Nowym Rokiem. Pewnie tak, bo ja nie wytrzymam, bo ja, wiecie jaka jestem, nie wytrzymam, na pewno coś tam nagram. W każdym razie bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za oglądanie do końca, za wszystko, co dla siebie wspólnie robimy na tym kanale. I e, oczywiście zachęcam też Was, nowych oglądających, żebyście kliknęli tam ten dzwoneczek, subskrypcję, bo za każdym razem, gdy właśnie wpada taka większa ilość tutaj subskrypcji i ja widzę, jak kanał od razu fajnie no, idzie do góry, to jest takie mega motywujące. Także Was zachęcam do tego, żebyście zrobili prezent mi na święta i włączyli tam dzwoneczek, skomentowali, złożyli życzenia również mi i do zobaczenia w kolejnym odcinku. odcinku. Zdrowych, spokojnych świąt. Dobra, jeszcze na sam koniec, słuchajcie, bo weszłam sobie teraz, żeby zrobić relację na mojego Instagrama, na którego Was oczywiście serdecznie zapraszam. No i wrzuciłam relację właśnie jak tutaj e, z tym wiatraczkiem, ogień i tak dalej. No i dostałam masę, po prostu w przeciągu godziny dostałam masę wiadomości pytających się ludzi, którzy co to za patent, co to w ogóle jest. Więc już przewiduję jakiś ogrom pytań związanych z tym wiatraczkiem odnośnie e, tutaj YouTube'a. Więc chciałabym Wam powiedzieć, że ja to gdzieś podpatrzyłam Nawet nie wiem gdzie. Widziałam to gdzieś na jakiejś relacji chyba gdzieś u kogoś. I to właśnie stało na placie, na piecu i to jest taki wiatraczek normalnie do rozprowadzania właśnie tutaj jakby ciepła. Oczywiście nie na takim patencie, jak ja to robię w tym momencie. <laughs> Nie czuję, jak rymuję. <laughs> W każdym razie. O matko, to się stawia normalnie i ta podstawa się tutaj nagrzewa i tak dalej. Ja to zakupiłam normalnie na aukcji, na Allegro, wpisałam łopatologicznie, jak to ja, czyli po prostu wentylator kominkowy. Ta, i to mi wyskoczyło coś takiego. Nie powiem Wam, jak on się nazywa, musiałam może w aukcję wejść, poczekajcie, nie wiem, bo e, spaliłam karton <laughs> przed chwilą. <laughs> O, okej, dobra, to może tak Wam pokażę. On kosztował dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. No i ogólnie to jest coś takiego, o, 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 teraz se patrzcie, to jest to. No i działa, faktycznie działa. On nie jest podłączony do żadnego prądu, żadnych baterii i tak dalej. On po prostu pod wpływem tego ciepła się napędza. I to dosyć mocno się napędza. Przed przystąpieniem do użytkowania urządzenia zapoznaj się z całą instrukcją obsługi. Jebać instrukcję. <laughs> Palmy instrukcję. Niech żyje król patentów. <laughs> Bo nie będzie świąt w tym roku. Nie wierzę. Zaraz zębami to przegryzę. Co roku to samo. Koniec tego. To trzeba przesunąć, bo mi się chałupa spali. Jakiś problem z głowy by był, nie? Koniec.